Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 8 lipca. Dobry i pokorny zakonnik. Lekcjo. Błogosławiony sługa, który nie uważa się za lepszego, gdy go ludzie chwalą i wywyższają, niż wówczas, gdy go uważają za słabego, prostego i godnego pogardy, ponieważ człowiek jest tym tylko, czym jest w oczach Boga i niczym więcej. Biada temu zakonnikowi, który został wyniesiony do wysokiej godności i sam nie chce dobrowolnie ustąpić. A błogosławiony jest ten sługa, który został wyniesiony wysoko, nie z własnej woli i pragnie być zawsze pod stopami innych. Święty Franciszek, napomnienia. Meditacjo Kolejne już, dziewiętnaste napomnienie świętego Franciszka dotyczy poznania i oceny siebie samego. Ten temat jest naturalną kontynuacją poprzednich napomnień świętego Franciszka, podejmujących problem duchowego ubóstwa i pokory. Biedaczyna na początku wypowiada swoje błogosławieństwo. Błogosławiony sługa, który nie uważa się za lepszego, gdy go ludzie chwalą i wywyższają, niż wówczas, gdy go uważają za słabego, prostego i godnego pogardy. Człowiek żyjąc w społeczności, w sposób naturalny spotyka się z ocenami ze strony innych. Jest to bardzo oczywiste, ponieważ człowiek posiadający rozum i poznanie nie może nie wydać swojej opinii. Problem jedynie zaczyna się wtedy, gdy ktoś zaczyna manipulować swoim poznaniem i wypowiadaną oceną. Najczęściej występują wtedy dwie skrajności. Jedna to taka, że ktoś powodowany złośliwością ocenia źle to, co jest obiektywnie dobre. Druga zaś jest taka, że gdy coś jest złe, ktoś manipulując ocenia jako dobre. Gdy wykonujemy nasze posługi, warto się przyjrzeć, z jakim odbiorem i oceną one się spotykają. Należy wtedy bardzo gruntownie rozeznać wypowiadane opinie. Dopiero wtedy będziemy potrafili odróżnić pochlebców czy krytykantów od tych, którzy mówią prawdę. Ludzie, którzy mówią nam prawdę, obojętnie jaka ona jest, są zawsze naszymi przyjaciółmi, bowiem jedynie prawda może wykluczać kłamstwo, a przez to manipulowanie drugim. Doświadczenie uczy nas, że skrajne opinie z reguły są nieprawdziwe. Każde ludzkie dzieło ma swoją wielkość, ale też i ułomność, jeśli więc spotykamy się z przesadnymi pochwałami, które przechodzą w pochlebstwa, powinna nam zapalić się ostrzegawcza lampka. Coś podobnego powinno się stać, gdy spotka nas i nasze dzieło jakaś totalna krytyka. Nigdy nie jest tak, że to, co robimy, jest dogłębnie złe. Może nam się coś nie udać, ale nie jest tak, że może to być tylko potępione. Dlatego święty Franciszek tak mocno podkreśla konieczność posiadania wewnętrznej wolności od ludzkich pochwał czy nagan. Ta wolność jest prawdziwie błogosławiona, ponieważ stoi ona na straży prawdy. Dzięki niej nie stajemy się niewolnikami ludzkich opinii. To, co czynimy, nie uzależniamy od odbioru innych, od ich pochwał czy nagan. Przyjęcie takiej postawy jest dość trudne, ponieważ żaden z nas nie jest nieczuły na pochwały czy nagany. Pomaga nam w tym złota zasada wypowiedziana przez biedaczynę w rozważanym przez nas napomnieniu. Człowiek jest tym tylko, czym jest w oczach Boga i niczym więcej. A więc nie jest najważniejsze to, co mówią o nas inni, ani nawet to, co my sądzimy o sobie samych. Najistotniejsze jest, kim jesteśmy w oczach Boga. Bóg bowiem ma prawdziwe i pełne poznanie nas samych i tego, co robimy. Jedynie Bóg zna całą prawdę o nas samych i o tym, co robimy. Najroztropniej jest więc odwołać się właśnie do tego poznania Boga. Ono zawsze jest prawdziwe, a przez to i sprawiedliwe. W nim nie ma jakichś ukrytych przyczyn, chęci manipulacji. Święty Franciszek wypowiada także inne błogosławieństwo. Błogosławiony jest ten sługa, który został wyniesiony wysoko nie z własnej woli i pragnie być zawsze pod stopami innych. Wartość dobrych czynów, które wykonujemy, zasada się także na intencji, z jaką je wykonujemy. Nie wystarczy czynić je tylko z wolności od ludzkich sądów. Trzeba mieć prawą intencję, to znaczy nie oczekiwać nagrody czy zaszczytów za to, co robimy. Tę prawą intencję rozpoznamy także po tym, że tym, co robimy... Pragniemy służyć innym, albo jak to wyraża biedaczyna, być zawsze pod stopami innych. Oracjo. Prosimy Cię, Panie, uwolnij nas od ludzkich względów. Ty wiesz dobrze, ile razy nie czynimy jakiegoś dobra, ponieważ boimy się, co powiedzą inni. Daj nam czystą intencję w tym wszystkim, co czynimy, abyś Ty był zawsze z nas zadowolony.